Cześć, Chmiel z tej strony. Jak widzicie, pogoda jest taktyczna. Strasznie leje cały dzień. Wszystko, że tak powiem, nie wygląda tak, jak powinien wyglądać piąteczek. Tutaj w moim wykonaniu. Słuchajcie, no jest grubo, słuchajcie. Burza się rozpoczęła, pioruny nawalają, a ja jeszcze jestem niegotowy na taktyczną wyprawę. Co generalnie muszę na nią przygotować? Podstawowe rzeczy, które gdzieś mi się w całym tym rozpierdzielu, gdzie przez dobre prawie chyba 2 lata nie za bardzo mogłem śmigać ze względu na uszkodzone kolano. Gdzieś te wszystkie rzeczy mi się porozchodziły i tak powoli je znajduję w domu wszystkie. I szykuję się na taką przaśną wyprawę z psem. Mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu pójdziemy sobie na nockę, gdzieś nad rzekę, tutaj pobliską, do lasu. I wtedy to wszystko nakręcimy. No, sprzęt już jest taki, że może <laughs> kręcić w deszczu i w burzy, dopóki mnie piorun nie pierdolnie. I mam nadzieję, że to wszystko fajnie wyjdzie. Pokażę Wam, jak ten sprzęt przygotowywuję. Na razie ważną rzeczą, którą zrobiłem, to zaimpregnowałem sobie moje buty. Chodzę od bez mała 20 lat <clears throat> w różnych butach, <laughs> ale na specjalne okazje, czyli na łażenie codzienne oraz używanie na ogródku w ramach kapci i tak dalej, używam butów Timberland. Nie wiem, jaki to jest model, aczkolwiek udało mi się jeszcze ostatnio znaleźć taki model w sklepie. Polecam buty bez żadnych szaleństw w postaci super membran, high-techów, kosmicznych poduszek i tak dalej, ale robią swoją robotę, przede wszystkim są bardzo wygodne. W poprzednich butach tego modelu, które miałem, słuchajcie, chodziłem dotąd, aż podeszwa przetarła się na wylot, a przetarła się, słuchajcie, po jakichś 10 latach, no 15 latach użytkowania takiego lato, zima, po mieście i tak dalej. Chodziło się w nich rewelacyjnie, bo miało się wrażenie, że się chodzi po prostu w tenisówkach, a robiły swoją robotę i tego typu rzeczy. <clears throat> Zaimpregnowałem sobie te buty woskiem specjalnym do bucików.
Znalazłem, wyciągnąłem, że tak powiem, z pieleszy różnych domowych sprzęt do gotowania, do przyrządzania posiłków w terenie. Jeszcze przeze mnie nieużywany ten sprzęt, ponieważ z reguły korzystałem z menażki wojskowej, którą gdzieś mi tak wpierdzieliło, że nie wiem gdzie jest. No i powoli się szykujemy. Mój kapelusz, w którym widzieliście mnie parę razy w filmach sprzed paru miesięcy. Niestety zrobiłem błąd i kiedy był strasznie namoczony wodą, ja go wcisnąłem do plecaka i stracił swój kształt i będziemy ten kształt próbowali z powrotem przywrócić, żeby wyglądał po ludzku, a żeby nie wyglądał w tym kapeluszu jak pastuszek, <laughs> bo na razie tak to wygląda. No i co, słuchajcie, tam w tle widzicie tackę od grilla, pozostałości po wspaniałym weekendzie, który niedawno był. Teraz zbliża się następny, jest piątek i też będzie wspaniałe. Otóż, słuchajcie, mówiłem wam, że będę przygotowywał sobie trochę sprzętu na wyjścia do lasu, żeby tam jakoś generalnie wszystko pięknie pracowało. Oczywiście można sobie na ale drogo kupić sprzęt wypasiony, ładownicę, mole, plecaki i tak dalej, ale ja chciałem zrobić to budżetowo. Nie będę zabierał ze sobą, słuchajcie, sprzętu nowoczesnego, militarnego, chociaż militarny, jak za chwilę zobaczycie, trochę będzie, ale nie nowoczesny sprzęt militarny. Zobaczycie, jak mniej więcej staram się sobie to przygotować. Już kiedyś coś takiego robiłem. Nie pamiętam, jak to się dokładnie robiło, ale <laughs> robię to na czuja. A co takiego robię, słuchajcie. Tutaj roztopiłem sobie, słuchajcie, parafinę razem z woskiem pszczelim. Jeszcze parafina nie do końca się roztopiła. Chwilę jeszcze poczekamy, pomieszamy i tak dalej. Powinno się to robić w kąpieli wodnej, żeby to się nie przyjarało i tak dalej, ale wychodzę z założenia, że dawniej na szlaku przysłowiowym nikomu by się nie chciało pierdzielić w kąpiele wodne, w kąpiele wodne z tego typu rzeczami, dlatego zrobimy to bardzo przaśnie i prosto. Co będziemy obrabiać? Słuchajcie, chcę tą torbę, to jest torba, zdaje się stara torba, jakaś chlebak austriackiej armii albo szwajcarskiej. Chcę ją zaimpregnować. Ona jest zrobiona normalnie z materiału torebunia, żebym mógł na warszawskiego Zbawka wskoczyć, czy na Plac Trzech Krzyży, wiecie o co chodzi, z torebunią na ramieniu dograną. A konkretnie chodzi o to, żeby rzeczy, które w tej torebce będę nosił, w tej torbie, w tym hawersaku, bo tak nazwa brzmi bardziej kozacko, żeby nie ulegały przemoczeniu, no, na tej zasadzie. Także słuchajcie, będziemy zaraz jechać z zagadnieniem.
Żeby nie było lekko, biorę mój upierdzielony po oleju do tarasów pędzel. Jako że nie dbam o to, żeby to było pięknie i ładnie, żeby Tomek Pajacyków był zadowolony, tylko żeby to działało skutecznie. I jedziemy. Zobaczcie, na razie to nie wygląda fajnie, ale jak to się wszystko nasmaruje, to potem pożyczę od mojej szacownej małżonki żelazko, które zapewne na szlaku co bardziej eleganccy traperzy nosili ze sobą. I to wszystko ładnie przeprasuję, żeby ta cała parafina razem z woskiem pszczelim wniknęła głęboko w materiał. O. Znaczy na szlaku robili przede wszystkim pewnie takie rzeczy z wykorzystaniem gorących kamieni, jeżeli w ogóle coś takiego robili, jeżeli po prostu im się chciało, może czekali, aż się wykruszy, a potem ponawiali sprawę. Zobaczymy, dobra. Ja wyłączę na razie sprzęt i ogarnę to do końca. No i słuchajcie, wygląda to mniej więcej tak, czyli mało gustownie. Przy okazji sobie zaimpregnowałem troszeczkę rękawiczki, ale nie szkodzi. W każdym razie teraz wypadałoby to opierdzielić żelazkiem, żeby ten materiał, ta parafina razem z woskiem pszczelim wniknęła tutaj w ten materiał, żeby to pięknie, ładnie zapracowało. Można również spróbować zrobić to suszarką, jednak żelazko będzie lepsze. Niby mam gorące kamienie, może zaraz spróbujemy gorącym kamieniem. Pod warunkiem, że wezmę taki kamień do ręki i że to zapracuje. A kurna, no strasznie wielkie mam te kamienie tutaj, patrzcie, to jest kurczę zbyt duże. Spróbujemy to jednak zrobić w trochę uwspółcześniony sposób, czyli spróbujemy użyć do tego żelazka. Po chwili zastanowienia stwierdziłem, że jednak zrobimy to bardziej tradycyjnie. Tu jest taka szufla do węgla. Powiedzmy, że to jest łopatka i spróbujemy ją troszeczkę rozgrzać i użyjemy jej jako żelazka takiego polowego. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Tutaj macie parafinę z woskiem pszczelim. Jeszcze jest tego trochę więcej, ale będę chciał jeszcze płaszcz szwedzkiej armii, który kiedyś dostałem od mojego brata, w ten sam sposób zaimpregnować, żeby zadawać szyku na warszawskich ulicach. Wiecie, o co chodzi. Słuchajcie, przeprowadziłem pierwszą próbę. Powiem wam, że nawet fajnie to idzie, zobaczcie. Zabawa niezła.
Prawie jak żelazko. A że torba zmieni trochę kolor, no kurde. To ma być torba polowa. No, działa. Trzeba to dalej rozgrzewać. Będzie gitarra, jak to się mówi. Teraz dorzucimy trochę do ognia. Zachodzące słońce wesoło błyska za romantycznymi paletami, które tutaj stoją u mnie w ogrodzie. A my żeśmy skończyli, słuchajcie, w sensie ja i wy, skończyliśmy impregnację tego chlebaka szwajcarskiego czy austriackiego i zobaczcie, jak to fajnie wyszło. Wygląda kozacko. Ale co najważniejsze, będzie spełniał swoje zadanie. Oczywiście taka impregnacja woskiem pszczelim i parafiną nie spowoduje tego, że to będzie rzecz wodoodporna, ale na pewno spowolni przesiąkanie wody przez tą torbę i będzie szansa, że uciekając na przykład przed deszczem albo przed poranną wilgocią, będzie można zabezpieczyć te rzeczy, które tutaj będą we w miarę suchym stanie. Słuchajcie, <clears throat> ta torba jest niestety dość mała. Prawda jest taka, że potrzebuję hawersaka ze 2 razy tej wielkości, ale dlaczego nosić jeden hawersak? Tym bardziej, że zamierzam poruszać się bez plecaka, dlatego że słuchajcie, kiedy jeździłem na różne wyjazdy z kolegami, z kumplami z roboty, kumplami z wojska i tak dalej, łapałem się na tym, że im starszy jestem, tym coraz mniej rzeczy zabieram, bo jednak jakieś doświadczenie jest i wiem, co jest mi potrzebne, co jest niezbędne. I łapałem się na tym, że właściwie jak im brałem większy plecak, tym brałem więcej niepotrzebnych rzeczy. Tutaj będziemy chcieli pójść na minimum, tym bardziej, że moje przysłowiowe wyjścia będą krótkie dosyć. Pierwsze na pewno będą tylko na jedną nockę, może na 2 dni plus nocka. No dlatego, że przede wszystkim na razie nie ma czasu. Ale wraz z wakacjami, które za chwileczkę, za kilkanaście dni się zaczynają, takie wyjścia będą troszeczkę dłuższe i zobaczymy, co z tego wyniknie. W każdym razie hawersak jest na razie Pierwszą rzeczą, którą przystosowałem samemu do tych wyjść, są jeszcze kolejne rzeczy, które będziemy sukcesywnie robić przez najbliższe kilka dni. No i zobaczymy wszystko, jak to wyniknie. Pokażę Wam w ogóle w dniu jutrzejszym, jaki sprzęt do tej pory sobie przygotowałem. I zaznaczam, że to nie jest często sprzęt nowy, znaczy w ogóle tutaj praktycznie nowego sprzętu nie ma, dlatego że ja takie rzeczy gdzieś tam mam, tylko musiałem ich wszystkich poszukać. Właśnie byłem na strychu i okazuje się, że jest część strychów, w której od 5 lat w ogóle nie byłem. Tam mogą być dopiero ciekawe znaleziska. W każdym razie minimalizm i hej przygodą. No i słuchajcie, położyłem jeszcze tego hawersaka na trochę na tych rozgrzanych kamieniach. Poleżał sobie w takim dość konkretnym cieple po ognisku. I zobaczcie, wygląda to mniej więcej w ten sposób. O. Wygląda to sympatycznie. Oczywiście tutaj trochę ta parafina z tym woskiem, tu gdzie jest jej więcej, będzie się troszeczkę wykruszać, ale sprawdziłem, ładnie to wszystko wniknęło w materiał i przede wszystkim nie przesiąka od razu wodą. Sprawdziłem to, włożyłem to pod kran, pod prysznic, rękę do środka i w momencie, gdy tutaj lałem, wszystko elegancko, ręka w środku sucha, także to będzie taka pierwsza linia ochrony, powiedzmy, na gustowne skarpetki, które będę chciał wziąć w teren, żeby nie zamokły. Nie no, tutaj wiadomo, że w hawersaku przede wszystkim będą rzeczy, które są wymagane, muszą być pod ręką, do których trzeba szybko sięgnąć ewentualnie, których nie należy szukać, jeżeli zajdzie taka potrzeba. Tu będą podstawowe rzeczy, tak zwana teraz modnie się mówi, pierwsza linia, tak? <laughs> Nie, to będzie druga linia. Pierwszą linię to człowiek ma tutaj. No dobra, słuchajcie, zastanawiam się, jak zmontuję ten filmik, ponieważ przewód od iPada mi się spierdzielił. Zamówiłem sobie drugi, jeszcze nie doszedł. I nie mam naładowanego iPada. Nie bardzo mam nad czym to zmontować, ale będę próbował. Trzymajcie się, na razie i do zobaczenia. Mam nadzieję jeszcze dzisiaj.